Znajdujemy się w hotelu Skansen Conference and Spa w Sierpcu, w recepcji, a ze mną Paulina Rutkowska, kierownik recepcji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy serdecznie Państwa.
Oraz Katarzyna Kordulasińska, recepcjonistka.
Dzień dobry.
Jakbyście mogły Panie opowiedzieć, czym się zajmuje Wasz dział?
Recepcja główna jest sercem hotelu. Kluczową rolą dla naszego zespołu jest spełnianie oczekiwań naszych gości. Zawsze dążymy, aby nasi goście byli zadowoleni z pobytu u nas i chętnie do nas wracali.
Wybierając Państwa hotel, z jakich pokoi możemy skorzystać?
To tutaj już koleżanka powie o standardach pokoi.
Dysponujemy pokojami standard, superior oraz dwoma apartamentami, które pozwalają na komfortowy pobyt 3, 4, a także 6-osobowej rodziny. Wszystkie pokoje zaaranżowane są w stylu skandynawskim. Pokój standard to typowy pokój dwuosobowy. Superior jest pokojem o podwyższonym standardzie, najczęściej wybierany przez rodziny z dziećmi, z sypialnią na antresoli oraz możliwością dostawki. Apartament posiada sypialnię oraz pokój dzienny. Bardzo ważną informacją jest to, że jest przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Apartament deluxe dedykowany jest dla osób ceniących przestronność. Jest to nasz największy pokój o powierzchni 35 m2. Wszystkie pokoje posiadają łazienkę z prysznicem lub wanną, w zależności od standardu. Warto wspomnieć, że znajdujemy się w miejscu otoczonym przyrodą, z daleka od zgiełku miasta, co pozwala na odczucie wiele pozytywnych emocji, takich jak wewnętrzny spokój.
Jakie pakiety okolicznościowe posiadacie Państwo w swojej ofercie?
Na wstępie chciałabym opowiedzieć o pakietach, które są w naszej stałej ofercie. Pakiet Romantycznie we dwoje jest to pakiet, który obejmuje śniadania, romantyczną kolację zaaranżowaną w ustronnym miejscu, serwowaną przez naszego szefa kuchni, nielimitowanym dostępem do strefy wellness, zmysłową kąpiel w winie w sielskim spa, połączoną z degustacją wina. Po kąpieli zapewniamy gościom odprężający masaż dla dwojga. Kolejnym pakietem są przyjaciółki w spa. Jest to idealny pomysł na babski wypad. Oferta obejmuje między innymi powitalnego drinka, pełne wyżywienie, nielimitowany dostęp do strefy wellness oraz masaże relaksujące w strefie spa Harmonia.
Czy Państwo macie jeszcze jakieś pakiety do dyspozycji dla gości hotelowych?
W związku z nadchodzącymi wydarzeniami przygotowaliśmy dla Państwa pakiet Halloween, Andrzejki, pakiet Święto Niepodległości, Mikołajki, Święta Bożego Narodzenia oraz Sylwester. Hotel Skansen daje możliwość spędzenia świąt w magicznym, rodzinnym klimacie. Pakiet został przygotowany z myślą o rodzinnej atmosferze. Głównymi elementami pobytu będą wieczerza wigilijna z kolędowaniem, Spotkanie ze Świętym Mikołajem, kolędowanie przy ognisku oraz animacje dla dzieci.
Z jakich dodatkowych atrakcji gość indywidualny może skorzystać u Państwa w hotelu?
Główną dodatkową atrakcją jest folk bar, w którym można zagrać w kręgle i bilard. W każdą sobotę organizujemy imprezę z DJ-em. Ponadto goście mogą skorzystać ze strefy wellness, klubu Malucha oraz boiska na zewnątrz. W sąsiedztwie znajduje się Muzeum Wsi Mazowieckiej. To doskonałe miejsce, żeby wybrać się na spacer, zwiedzić olbrzymią wieś żyjącą własnym rytmem sprzed przynajmniej półwiecza.
Czy warto jeszcze o czymś wspomnieć?
Na pewno chciałabym jeszcze wspomnieć o pakiecie sylwestrowym, ponieważ włożyliśmy dużo starań, aby umilić czas naszym gościom poprzez bal sylwestrowy w stylu Hollywood. Będzie czekało na Państwa bardzo dużo atrakcji, między innymi pokaz sztucznych ogni, lampka wina o północy, animacje również będą prowadzone dla dzieci, przepyszne jedzenie.